Cześć, w tym filmie pokażę Ci, jak zawiązać haczyk. Oglądajcie. Sposobów na wiązanie haczyka jest wiele. Ja Wam pokażę jeden z nich. Aby zawiązać haczyk, potrzebujemy oczywiście haczyk i kawałek żyłki. W moim przypadku jest to taka grubsza żyłka, abyście lepiej widzieli. Zaczynamy od robienia pętelki. Później przykładamy haczyk do pętelki, tak aby końcowa część wystawała nam tutaj. Następnie bierzemy żyłkę od pętelki i obwiązujemy trzonek haczyka wraz z tą żyłką od sześciu do dwunastu razy. Całość teraz zaciskamy, najlepiej zębami zaciskamy tą część. Nasz haczyk idealnie powinien równo sobie tutaj wisieć. Nie w ten sposób, czy w ten, tylko tak jak teraz. Tą zbędną część oczywiście ucinamy. Najlepiej, aby sobie zostawić z dwa milimetry zapasu. Staramy się, aby ta końcówka znajdowała się z tyłu haczyka. Ostatnim etapem jest zawiązanie przyponu. Robimy tutaj na końcu pętelkę. Owijamy wokół palca wskazującego, wyciągamy i przeplatamy tutaj tą pojedynczą część przez to oczko dwa razy. Teraz zaciskamy. Zostało nam tylko uciąć zbędną część. Haczyk został zawiązany. Mam nadzieję, że poradnik Ci pomógł. Jeśli tak, to zostaw subskrypcję i lajka pod filmem.